Po pięciu miesiącach na pokładzie Juan Sebastián de Elcano księżniczka Eleonora dotarła do Nowego Jorku, ostatniego przystanku przed powrotem do Hiszpanii. Na terminalu w porcie w Manhattanie powitali ją dziennikarze, hiszpańscy urzędnicy i członkowie rodziny królewskiej. Następczyni tronu zeszła z pokładu historycznego żaglowca z pewnością siebie godną przyszłego oficera. Elcano pozostanie zacumowany przy nabrzeżu osiemdziesięciu ośmiu w Nowym Jorku do dziesiątego czerwca. Choć Eleonora wróci do kraju samolotem, zostanie jeszcze kilka dni, aby wziąć udział w oficjalnych wydarzeniach. W planach między innymi spotkanie ze społecznością hiszpańską w Nowym Jorku, w tym z Victorią de Hohenlohe, księżną Medinaceli, oraz wieczór w Carnegie Hall na koncercie Muzyczna Fantazja z Hiszpanii w wykonaniu orkiestry Teatro Real z Madrytu. Nie przewidziano jednak wizyty w Białym Domu. W przeciwieństwie do ojca, Filipa de Borbon, który spotkał prezydenta Reagana podczas swojej służby, Eleonora nie pojawi się na oficjalnym spotkaniu politycznym. Po powrocie do Hiszpanii czeka ją krótki czas z rodziną, a następnie ostatni miesiąc szkolenia na fregacie marynarki wojennej. szesnastego czerwca odbędzie się ceremonia ukończenia nauki w Szkole Marynarki Wojennej w Marin, po której Eleonora oficjalnie zostanie podporucznikiem. Po wakacjach przeniesie się do Akademii Sił Powietrznych i Kosmicznych w Murcji, aby zakończyć szkolenie wojskowe.